Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Koxman i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Minecraft 2D. Tak, pewnie zastanawiacie się, dlaczego to jest takie rozpikselowane, po prostu sobie wziąłem... Gdzie to? A, Super Settings. No i zobaczcie, na przykład tutaj są takie super settingsy. I to chyba jest... Nie, to nie jest normalne. Poczekajcie chwilę.
A few moments later.
O, tak dzisiaj poprowadzimy odcinek, super. Akurat tekstur pack mi się popsuł, więc po prostu byłoby tutaj byłoby takie białe. Więc dzisiaj tak sobie gramy w Minecraft 2D, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie kopać diaksy. Super, yeah! Dobra, i tak, chciałbym jeszcze, żebyście zostawili łapencję w górę, subskrypcję pewnie mi się gdzieś tutaj na głowie pokazuje. No i możecie też wbić na mój drugi kanał gamingowy, który pojawia wam się gdzieś... Chwila. Tu wam się pojawia. Tutaj wam się pewnie pojawia. No i tak, moi drodzy, więc dzisiaj będziemy sobie kopać diaksy, więc idziemy. Nie, dobra, żartuję sobie, nie będziemy na takim czymś grali. What? What? Dobra, chwila. Jeszcze nie. O! O nie, ja cię nie chcę tego, nie chcę. Nie, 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 nie. O, to jest najlepsze, wiecie co? Nie, nie, o. Nie to! To jest trochę rozmazane, więc nie. Jest, wróciliśmy do normalności. Więc tak, zobaczycie, mi się nagrywa i widzimy się za chwilę. Tak, wszystko mi się cudownie nagrywa, więc teraz tak, zacznijmy odcinek. Tylko pewnie nie wiem, o co chodzi. Dobra. Tak, dirt, nie, nie, nie. W ogóle w ostatnim odcinku Minecraft 2D co się stało? Zbudowaliśmy tutaj magazyn i strych. Zresztą tak dokładnie to strych i jeszcze mamy tutaj łóżko, yeah! Więc się prześpimy. Tak, wiem, respię się w ścianie, nie wnikajcie. Uff, dobra. Przeżyliśmy. Ale to łóżko będziemy musieli i pajęczynę rozwalić. Dobra. I teraz tak. Bed. Pyk. Proszę bardzo, tutaj mamy beda. I tak, teraz i dzisiaj pójdziemy sobie do Minecrafta. Do...
Inne. Tutaj. Będziemy sobie kopali diaksy. Tak, będziemy sobie kopali diaksy. I tylko będziemy potrzebowali bardzo ważną rzecz, a mianowicie kilo. I tak. Pewnie możecie się też zastanawiać, skąd wziąłem te tekstury. A to się dowiecie w odcinku Minecraft Survival, który pojawi się jutro. I chciałbym jeszcze was bardzo serdecznie, chciałbym was bardzo przeprosić za tą długą przerwę, tak dokładnie to był tydzień, bo byłem na wakacjach, no i wracamy do Minecraft 2D. Jej. Dobra, teraz tak. Bierzemy tak i tak. Pewnie zastanawiacie się, Koxman, ale po co? Po co ci drugi kilof? Po co? Już wam mówię, bo będziemy dzisiaj bardzo długo kopać. Pyk. Ale chcę tu trafić, halo, ludzie. Chcę trafić. Dobra, dziękuję. Dzisiaj nie idziemy do Netheru. Dzisiaj będziemy tylko kopać diaksy. I właśnie do tego będziemy to dawali. Quake Pro, żeby po prostu było tak raźniej, lepiej, wiecie, o co mi chodzi. Więc teraz idziemy. Dobra. Idziemy i mam nadzieję, że gdzieś tutaj znajdziemy jakieś diaksy. Bo nie chcę, naprawdę, naprawdę nie chcę, żeby to aż tak długo zajmowało, żeby też tyle to zajmowało. Dobra, idziemy. Hej, no siema. Dobra, idziemy dalej. Tylko powiem wam, że muszę sobie zmienić kamerę. What the fuck, co to jest? Co to jest, ludzie? Co to jest? Pewnie jakiś kolejny dodatek, ale ja pamiętam, że na tej nowej kamerze takiego czegoś nie ma. Dobra. Dobra, jesteśmy. I tak, co dzisiaj będziemy szukać? Diamenty. Tak, wiem, powtarzam się, przepraszam. Au. Dobra. Gdzie teraz idziemy? Tu będziemy kopać sobie. Będziemy sobie tutaj kopać. Pójdziemy pod... Gdzie sobie pójdziemy? Pod 13 poziom schodzę, więc chyba... No dobra, nieważne. Ło, jakie lagi były przed chwilą. Dobra, nieważne. Idziemy. Będziemy sobie tak kopać. Wiem, że tutaj nawet nie ma sensu kopać, więc pójdziemy w tą drugą stronę. Jej. Będzie 200 lat kopania. Dobra. Więc ja zaczynam kopać i widzimy się za chwilę.
No i dobrze, moi drodzy, mamy już pierwsze diaksy. Super. Nie, aż kilo się skończył. Dobra, idziemy. Nie wiem czemu, dlaczego pojawiają się takie czarne te cośki dziwne. Dobra, więc kopiemy. Mam nadzieję, że tu jakiś creeper nie wyskoczy. A jeszcze zapomniałem wam w ogóle powiedzieć, po co nam te diaksy? A moi drodzy, już wam mówię, te diaksy są po to, żeby ulepszyć sobie seta i tego typu. No, nice. Dobra. Wiecie co, tak w razie W chcę sprawdzić, czy tutaj nie będzie... Nie, nie ma. Więc... Cóż, znowu widzimy się za chwilę, bo znowu robię timelapsa, bo będę musiał kopać kolejne pół godziny. Dobra, więc... Widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. No, już trochę kopię. Jak sami widzicie, już prawie wykorzystam drugi kilof. Już drugi kilof wykorzystuję. Dobra. Przynajmniej mamy kolejny level. Tak. Na razie nie ma tutaj żadnych diaksów. Za co? Więc właśnie dlatego... O, złoto! Czy chcemy mieć złoto? Nie. Ja zapomniałem, że w ogóle jak się biegnie, to ma się większego foła. O. Tak. No to już niczego nie ma, więc... A moi drodzy, jeszcze możemy zrobić taki jakby, można powiedzieć, układ. Jeżeli pod tym filmikiem zostawicie... O nie, o nie, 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 nie. Zły gravel, bardzo zły. Jeżeli pod tym filmikiem zostawicie 10 łapencji w górę, tak, dużo od was wymagam, 10 łapencji w górę, bierzemy nową serię Minecraft Dungeons. Tak, to nowe, co Mojang wymyśliło razem z Xbox Steam i jeszcze z kimś tam jeszcze, ale to zobaczycie. Więc moi drodzy, 10 łapencji w górę pod tym filmem, więc łapkujcie, bo naprawdę seria jest zarąbista. I lecimy od razu, jeżeli tak, jeżeli do 15 lipca zrobicie te 10 łapencji w górę, to od razu 20, czyli po 15, tak, po 15 20 lipca, czyli 20 lipca w poniedziałek zaczniemy tą nową serię. Dlaczego tak późno? Bo nie powiem wam. Ale dobra, więc pamiętajcie, 10 łapencji w górę i klikajcie tego czerwonego przyciska, bo to naprawdę jest bardzo ważne i to bardzo motywuje, bo trochę się namęczyłem nad tym wszystkim. Trochę się dużo namęczyłem. Wiecie co, czy mi się chce tutaj iść do tego? No nie wiem. Na pewno wiem, że to jest próżnia. Właśnie dlatego robię cięcie i pokażę wam miejsca, gdzie znajdę te diamenty. Dobra, więc widzimy się za chwilę. Uuu, kolejne, super. Jakich dużo jest, ja cię. Dobra, kopiemy. Dobra, kopiemy. Mam nadzieję, że dzisiaj dużo tych diaksów znajdziemy, bo naprawdę krucho by było, gdybyśmy tylko 9 znaleźli, 10 znaleźli, bo tutaj jeszcze jest jeden diaks chyba. Albo mam jakieś zwidy. Dobra, mamy 10. Tak, na set nie starczy, bo tak, buty, no to tak. 4. 9 będzie na buty i na hełm. 9, czyli potrzebujemy jeszcze 6. Bo potrzebujemy jeszcze 6, żeby zdobyć, żeby mieć cały diamentowy set. Plus jeszcze tak. Musimy zdobyć 16 jeszcze. Plus jeszcze 5, czyli 21 diamentów musimy mieć. 21, 23 diamenty musimy tutaj przy tym pasku musimy mieć 21 diaksów i możemy dopiero wracać do domu. Dużo będzie roboty. Widzimy się za chwilę. Uuu, kolejne! Super! Dobra, bierzemy dalej. Uuu, nice. Dobra, dużo ich jest, ja cię, dobra. Powiem wam, że już nagrywanie no trwa, nie wiem, z jakieś 30 minut mi trwa to nagrywanie. Dobra, nieważne. Mamy 15 diamentów. Czyli tak, brakuje nam jeszcze jednego do zbudowania całego setu. Oraz jeszcze będziemy potrzebowali... Tak, 22 potrzebujemy diamenty, więc dużo będzie tej roboty, więc widzimy się za chwilę.
Nie w tą stronę. No dobrze, moi drodzy, ja już szukam z jakichś, nie wiem, kolejne 10 minut. No i znalazłem! Tak, znalazłem diaksy. Dobra. Więc ja je szybko wykupuję i widzimy się już w następnej miejscówce, bo ja nie oszukuję, obiecuję wam, ja naprawdę nie oszukuję, ja po prostu muszę je znajdować, więc widzimy się za chwilę. Dzień dobry Państwu! Ja znalazłem kolejne diaksy, yeah, i idziemy dalej. Dobra, idziemy dalej. Dzień dobry, kolejne diaksy, super, mamy je. Dobra. I czy to już jest koniec? 24, 25 diaksów mamy, yeah! Sorry za ten motor. Dobra, więc robię cięcie i widzimy się już w domku, więc... Dobra. No dobrze, moi drodzy, już jestem w domku. Yeah. I teraz tak. 25 diamentów. Yes. Tylko jeszcze tutaj zobaczę, czy są jakiekolwiek diaksy. Bo jakby były, to bym się tak Uff. Dobra, dobrze, że jeden diaks. I jeszcze potrzebujemy najgorszej rzeczy. Obsydianu. No chyba, że mamy jakoś magicznie się pojawił w tym. No chyba, że magicznie się pojawił w tam, u góry, w magazynie. Chociaż wiem, że magazyny powinny być raczej na dole. Dobra. Na pewno mamy tak, diamentowy kilof, więc mamy jeszcze bardziej na plus, bo jak się pomyliłem, zapomniałem, że mamy diamentowy kilof. Dobra jest. Dobra. Mamy obsydian. Mamy jeden obsydian, potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery. Potrzebujemy 4 obsydiany, więc jest bardzo, ale to bardzo krucho. Więc ja robię cięcie, jak to znajdę i widzimy się za chwilę. Ale się wyspałem. Dzień dobry Państwu. Znowu wróciłem, znowu się przespałem. Yeah. Dobra, więc idziemy znowu. I teraz tak. Bo jeszcze akurat się przespałem. I mam ten obsydian, yeah man. Mam ten obsydian. I pewnie się zastanawiacie, Koxman, ale po co ci ten obsydian? Moi drodzy, już wam mówię. Jeszcze książka! Jak ja nie cierpię Minecrafta czasami. Kocham go, ale nie cierpię. Dobra, potrzebujemy tak. Butki, spodnie i hełm. Butki, spodnie i hełm. I patrzajcie teraz, jaki tu koksu jest. Dzień dobry Państwu. Cały w diaksach jestem, yeah. Jestem cały w diaksach, jest super, dobra. Ja w ogóle nie wiem czemu, mam uczucie, jakby po prostu tekstura była troszeczkę inna teraz ta diaksowa i taka, powiem wam, że trochę lepsza. Tak oczywiście moim zdaniem, każdy ma inne zdanie, tak jakby co.
Więc teraz tak. No, na stówę. Powiem wam, że naprawdę to się zmieniło bardzo. Bardzo. Chwila. Potrzebujemy tak, tutaj. Nie potrzebujemy tego, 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 tego. Nawet nie chce mi się tutaj sprzątać. Co my jeszcze potrzebujemy? Jedną książkę. A książka jest... Ciul wie gdzie. Nie tu. Dobra. Więc idziemy dalej. Tego nie potrzebujemy, nawet tego nie lubię. A pewnie się zastanawiacie, po co mi reszta tych diaksów, moi drodzy. Po pierwsze potrzebujemy dużo... Nie, dobra, może nie dużo. Potrzebujemy tak dokładnie jednego patyka, bo musimy mieć diamentowy mieczyk. No i resztę się jakoś zrobi. Proszę mi tutaj patyka. Chwila, dlaczego? A, tu. Bo nie umiem trafić. Dobra. No dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. Program mi wywaliło, więc tak, to oznacza, że będziemy musieli kończyć. Zrobimy to w następnym odcinku. Więc moi drodzy, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i narka.